Jezu. sześćdziesiąt dziewięć graczy? Na co by wejść? O, już wiem. Tylko usunąłem ten serwer, bo mi się nie chciało grać. A. Anarchia kropka G G. Ale G G. Jezu, jedno wolne miejsce, jestem zbawiony. Dobra, czas się zarejestrować. Nie patrzcie. Pobieram jakąś paczkę zasobów. Mam nadzieję, że nie patrzyliście, jakie mam hasło. I gdzie jest Boxpvp? Chyba tu. Tu jest anarchia. Albo anarchia są sezon pierwszy. A, G V trzeba mieć. Dobra, to idziemy do Boxpvp. O! Let's go! Jesteśmy. W ogóle zmieniłem skina w Minecraft. I nazwę na ety. Bo poprzednia była taka zrąbana, że po prostu nie można było mnie wyszukać. No, jeszcze się nie przywitałem. Siema, siema! Znowu za daleko ten mikrofon trzymam. No siema, siema! Czekajcie, ustawię sobie go. Będzie dobrze. Mam nadzieję. O! Dobra, ukośnik K I T. Możemy odebrać kit gracz. Z klątwą znikania. Dobra, ukośnik bezpieczna strefa. Ja idę na żelazo. Jezu, to jest kurna ten. Yy... Ktoś był walnięty, żeby się tak przekopać? Jeszcze to emeraldów się tak ktoś przekopał. Myślałem, że te dwa klocki wykopałem na raz.
Ukośnik ustawienia, bo można sobie tak ustawić. Widziałem Piterka, polecam ten film. Wymiana surowców na monety. O. Tylko oczywiście, żeby naprawić rzeczy, musicie mieć sto diamentów. O kurczę, ale to jest szybkie. A ty co tu robisz? O, już wiem co robisz, przecież zbierać surowce. Generator dla początkujących, coś dla mnie. O, o, zmieniło się. A ogólnie yy, wbijajcie yy, w sobotę na live, bo może będzie. Ale nie mówię, że będzie. Mówię, że może będzie. Więc no. Hmm? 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 Czemu to mi się nie wymienia? Halo? Ukośnik ustawienia i no by... Dobra, Kontibara będziemy mieć. Ale Boże. Diamenty i tarasia też mi się nie zmieni, co? To się tak średnio działa. Za wymiana. O, wymieniło się. Super.
Ile emeraldów? Tu kopię. Chłopie, o, wymieniłam się. Ukośnik spawn. O Boże, dobra. Ten to zarąbiście wygląda. Y, tutaj mamy podobno gdzieś przenośnego... Przenośnego villagera. Tu mam rynek. A jestem na H dwa. O, przenośni villagerzy, właśnie o tym mówiłem. I kilofik diaksowy. Wieśniaczka. Następny za ile? Za jeden złoty odłamek. O! O Boże! O, się wystraszyłem. Uuu. Zobaczymy, jak odebrać nagrodę i za co. Za Discorda jest tylko nagrody. Też za Discorda. Czekaj, jak się włączało hitboxy y, tego? trzy plus C? V? A. Woliłem Minecrafta. Ta! Boże. Wow! Oh my gosh! Wow! Nie no, jestem po prostu niemożliwy. Cim, ciam, ciam, ci. Minecraft w zmieszanym oknie, dobra. I... Nike Love. Nike Love. Strefa V I P. Lecimy na bezpieczną strefę. Czekaj, topki zdobytych jajek. Jajka są, no, wypadają z tego, z graczy, więc w sumie to spoko. Czy coś. Mam stak diamentów, lecimy na spawna, yo, yo. Nie chcę znowu tego pokazać, nie. Spawn, dobrze. Brawo. Przynajmniej nie ma w bezpiecznej strefie czegoś takiego jak teleportowanie w pięć sekund. Magiko.
Oh my god, magic. Uhuhu, uhuhu. Dobra. Trzeba zdobyć te pieniążki. Yo, yo. E. Co? Gąbka jest najbardziej opłacalna. To wiecie co? Dzisiaj kupię gąbkę. Kowal. A, już naprawiłem. Przydatne przedmioty. Yy, to nie, dobra. Sklep za czas. trzydzieści minut gry, mam szelkę boxa. <coughs> Ja mam pomysł, co zrobimy. Będę ich sprzedawał i sprzedawał. Aż kupię ten drugi. Bo nie wiem, jak to inaczej wymienić. I pyk. I mamy złoty odłamek. No i to mi pasuje. Lecimy. Kilof drugi. <clears throat> Wydajność cztery, sześć, cztery, niezniszczalność cztery. Yy. Nie. Strefa bezpieczeństwa. Czekajcie, w ukośniku ustawienia muszę sobie coś zmienić. Lecimy. Zobaczymy. Ile? siedem. Już mamy? Serious? Nie, bo czternaście sekund. Ja się wkopałem w sam środek. Szybko wychodzę. Będę kopał z zewnątrz. cztery sekundy, ci co tam są w środku, no to pozdro. Pozdro i ty. Ribozo. Jak go zabiło, to by było beka. Dumb ways to die. Lafik ma też zarąbisty serwer, polecam wejść. Grałem, ale po zmianie konta i niku ogólnie. Mi się wszystko usunęło, bo mam to na drugim koncie, a nie chce mi się yy, logować na laptopie. Jak tam jest pięć F P S ów w grach, to się nie dziwię.
trzydzieści minut mamy tego, dobra. Ja sobie to kupię. To będzie dobry plan. No, górze się dobrze kopie. Musisz być na kucaku, żeby ci nikt nie słyszał. Ogólnie, jak to mówił Peter, trzeba mieć dwa kilofy. Ale mnie na razie na takie rzeczy nie stać, nie jestem już taki bogaty. Może później. Może później. Nie! Tylko mnie podkop. To pożałujesz. To pożałujesz? O! O, jeszcze. Jest z nimi dobra. Mnie nie walnęło ich już tak. Ja tak mogę kopać. Ty, bo ja tak dosłownie chwilkę kopię i już mam tyle tego, że... Masakra. Przecież tak mi się już zaczyna za chwilkę. Ja tu kopiący na shifcie. Wiecie co? Idę na żelazo. Ogólnie bloki się od razu wymieniają na ten. Na hajs to jest mega przydatne. Nie będziesz mieć całego jako zawalonego blokami. No to się zmienia na bloki, później to się zmienia na hajs. To jest sobie... Nie, no ktoś tu jeszcze kopie. Aha. No to już po żelazie. To kopiemy bloki. Same. Bo reszty się już nie opłaca. Po żelaznej kupie. Tego, że tak powiem. Na Fika serwerze też tak już właśnie kopałem, tylko kilo wyrzuciłem. Na starym koncie nawet. No. Nie za fajnie. Więc... No co? No, no. Ile?
Co? cztery złote, ty. Papież dwa jeden trzy siedem. I wiecie co? Najgorzej tu ustawienie trzeba co chwilę zmieniać. Eee, I lecimy na diaksy, diaksy. Wiecie co, ja bloki będę może kopał? Ogólnie diamenty są. O Boże. Mm. <clears throat> Halo. Uhu. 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 Ile? Kniksy na pierśnik za sto tysięcy, Boże. A jak, jakie są napisane monety? Totem nieśmiertelności będę musiał wkładać temu nazwie totem nieśmiertelności. Nie wiem, czy to jest do zrobienia w sumie. O, zwykłe kowadło? Chyba jest, dobra. Sklep. Muszę jeszcze trochę poczekać. To jest do sprzedania za sześćdziesiąt cztery. Sporo, sporo, nie powiem, że nie. Dobra. My tu sobie lecimy. Pyk, jedno. Yy. Zobaczymy, co mi to da. Czekajcie chwilę. Dobra, ja już muszę kończyć. Więc do następnego odcinka, tylko jeszcze sprawdzimy kilof. Dobra, do następnego odcinka. Nara. Jezu, ale mocne.